Budynek dawnego szpitala sióstr Elżbietanek. Powstał w latach tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset dziesięć według projektów architekta Kucińskiego. Reprezentuje w swej formie, szczególnie w zastosowanym detalu architektonicznym, elementy neorenesansu holenderskiego. Obiekt narożnikowy wybudowano jako siedzibę dla sióstr Elżbietanek w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym według projektów budowniczego Negendanka. Jest to budynek o bardzo uproszczonej formie, nie wykazującej cech stylowych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku do budynku narożnego dobudowano niewielką kamieniczkę odbiegającą stylowo od reszty budynków. Dom z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, przebudowany w pierwszej połowie dwudziestego wieku, należy do zespołu klasztornego, tak zwana organistówka. Kamienica w stylu eklektycznym z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zachowana oryginalna stolarka drzwi i okien, układ i wystrój klatki schodowej. Dawna Królewska Szkoła Budownictwa z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W latach pięćdziesiątych do budynku dobudowano boczne skrzydło oraz nadbudowano dodatkowe piętro. Z pierwotnego wyposażenia zachowała się stolarka drzwi i okien oraz kraty w drzwiach i ogrodzeniu. Kamienica w stylu eklektycznym z tysiąc dziewięćsetnego roku. Na klatce schodowej zachowały się okna witrażowe z kolorowymi bordiurami oraz białym trawionym szkłem z figuralnymi przedstawieniami pór roku. Do mieszkań prowadzą drzwi z tradycyjną stolarką i okuciami. Kamienica w stylu eklektycznym z tysiąc dziewięćsetnego roku. Elewacje o dekoracji horyzontalnej z bogatym programem architektonicznym w postaci sztukaterii, opasek okiennych, nadokienników oraz gzymsów.
Neoklasycystyczna kamienica z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Zachowany wystrój klatek schodowych oraz w większości oryginalne drzwi częściowo z oryginalnymi mosiężnymi klamkami i szyldami. Zachowany wystrój sztukatorski sieni obu wejść głównego budynku frontowego.